Witajcie smakosze! Śledzie na różne sposoby. To playlista, którą znajdziecie na moim kanale. Zawiera wiele przepisów. Dzisiaj dodam do niej kolejny na śledzie w sosie tatarskim. Aby zrobić te śledzie, potrzebne są oczywiście solone filety śledziowe, na sos gęsta śmietana, majonez i chrzan. Do sosu dodam czerwoną paprykę, cebulę, ogórki konserwowe, to są ogóreczki pikantne, kapary oraz grzybki marynowane, oczywiście własnej roboty. Sos przyprawię pieprzem, cukrem, sokiem z cytryny oraz ewentualnie solą. Będzie potrzebny też zielony szczypiorek do dekoracji. Śledzie po tatarsku to popularna przystawka, jest łatwa i szybka w przygotowaniu. A jak ja je robię, zobaczcie filmik. A jak się Wam spodoba, przepis znajdziecie w opisie pod filmikiem. Filety śledziowe odmoczyłam w zimnej wodzie. Z wody już ociekły, ale jeszcze żeby je osuszyć, kładę je na ręcznik papierowy. W czasie moczenia smakowałam śledzie, żeby nie odmoczyć ich za bardzo, no bo muszą mieć jakiś smak, nie mogą być mdłe. I teraz te śledzie odstawię, a zajmę się przygotowaniem sosu. Do większej miski dorzucam majonez, śmietanę i chrzan. I teraz to wymieszam. Sos przyprawię pieprzem. Dodam szczyptę cukru i trochę soku z cytryny. Soli teraz nie daję, bo wiadomo, śledzie są słone, więc dopiero jak wszystkie składniki do sosu dodam, to wtedy ewentualnie ten sos posolę. Zaczynam od pokrojenia czerwonej cebuli. Do tego sosu wezmę tylko połowę. I cebulę pokroję w kostkę.
I pokrojoną cebulę wrzucam do sosu. Teraz pokroję konserwowe ogórki. Jak wspomniałam, są to ogóreczki pikantne. Pokroję w drobną kosteczkę. Ogórki oczywiście też dorzucam do sosu. Ogórki załatwione. Teraz pokroję paprykę. Przygotowałam sobie czerwoną paprykę, bo ona doda troszkę kolorytu. Papryka oczywiście marynowana. Marynowana także w takiej zalewie octowej. I paprykę też dorzucam do sosu. Papryka do sosu i zostały nam jeszcze do pokrojenia grzybki. Grzybki oczywiście mojej własnej roboty. I grzybki teraz drobno posiekam. I grzybki także dorzucam do sosu. Do sosu dorzucam też 3 łyżeczki kaparów. I sos teraz dokładnie wymieszam. No i teraz można ten sos posmakować, chociaż on się jeszcze będzie przegryzał, i sprawdzić, czy nie trzeba dodać soli. Jest super, według mnie nie, bo śledzie są słone, ale jeśli ktoś lubi bardziej słone, to może oczywiście posolić ten sos. Śledzie ładnie odsączyły się z wody. I teraz czas je pokroić. Pokroję je na takie niezbyt duże kawałki.
Na dno naczynia włożę trochę sosu. I na sosie poukładam śledzie. I znowu wkładam sos. I kolejna warstwa śledzi. Idealnie. No i teraz wlewam resztę sosu. Miskę ze śledziami zamykam i wstawię te śledzie do lodówki. Najlepsze będą po przynajmniej jednej dobie, ale lepiej jakby postały 2-3 dni. Wtedy się przegryzą i będą miały najlepszy smak. Śledzie w sosie tatarskim stały w lodówce przez 2 dni. Na pewno dobrze już przeszły smakiem. Teraz mogę je wyłożyć na półmisek. No i teraz kolorytu doda posiekany szczypiorek. I można śledzie zanosić na stół. Proponuję, aby śledzie w sosie tatarskim w tym roku zagościły na waszym wigilijnym stole. Ładnie kolorowo się prezentują.
Są przepyszne. Wyraziste w smaku, majonezowo-chrzanowy sos z pikantnymi ogórkami, kwaśnymi grzybkami, papryką i lekko cierpkimi kaparami. Świetnie pasuje do solonych śledzi. Lubię takie śledzie. Polecam wszystkim smakoszom przygotowanie takich śledzi na świąteczną kolację i wszystkim życzę smacznego.